Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PLMeincraftPL, to najnowszy snapshot trzynaście W czterdzieści dwa. Zatem w porównaniu z poprzednim tygodniem zmian nie ma zbyt wiele, natomiast jest jedna bardzo fajna, która pozwala nam dodawać własne dźwięki do gry i to wam również dziś zaprezentuję. Ponadto z tych zmian nieco mniejszych, słuchajcie, to nieco zmodyfikowana jest tekstura tulipanu, mianowicie chodzi tutaj o grubość łodygi, jak i liści, zmiana praktycznie nie, niezauważalna, no ale cóż, w changelogu można ją oczywiście wpisać, jak najbardziej podciągnąć pod zmianę. Kolejna ze zmian, no to nieco zmieniony wygląd szyb, a właściwie szyb kolorowy. Jak widzicie, są one teraz nieco bardziej przezroczyste, co bardzo mi się podoba. Natomiast minus tego jest taki, że nadal to tradycyjne szkło, jak i szyby są kiepsko dopracowane, widoczność jest kiepska przez po prostu taki blok, natomiast to kolorowe, jak widzicie, prezentuje się naprawdę przyzwoicie, wszystko, wszystko przez to widać i bardzo fajnie. Ciekawa zmiana również odnośnie map, która teraz wyświetla nieco więcej kolorów, jak widzicie. No cóż, za pomocą tej wełny wszystko ładnie Wam przedstawiłem, no i wszystko jest widoczne na, na poniższej mapie. Także przechodząc do tej jednej z ciekawszych zmian, no to cóż, zobaczcie, jakie to dźwięki można samemu dodać w postaci paczki zasobów, którą mamy tu. Ja taki, taką paczkę specjalną sobie pobrałem z neta i zobaczcie, jak to superowo działa. To jest utwór pod tytułem Snapshot.
Snapshot, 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 snapshot.
Kolejną ciekawą zmianą jest teraz możliwość pojawienia się wiedźmy na każdym z biomów, nie tak jak było to wcześniej tylko na bagnach. Wydaje mi się, że zmiana jest całkiem niezła, z wiedźmą najłatwiej się nie walczy, natomiast e, dzięki zabiciu takiego moba możemy otrzymać całkiem niezłe itemsy, których nie znajdziemy przykładowo w tym świecie, tak jak chociażby Glowstone Dust. No i w ramach oczywiście rzadkiego em, dropu możemy otrzymać chociażby miksturę życia, siły czy też odporności na ogień. Co myślicie o tej zmianie? Jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Dajcie znać, co myślicie o niej w komentarzu poniżej. Zatem jak sami widzieliście, jak dla mnie są dwie ciekawe zmiany. Chodzi oczywiście o możliwość dodawania swoich własnych dźwięków do paczek zasobów, to raz, a dwa, pojawianie się wiedźmy na każdym z biomów, co jest również zmianą przyzwoitą. Ponadto te zmiany poprawkowe są na niezłym poziomie, ale wymagałbym czegoś więcej od Mojangu, chociażby dodania jakiegoś nowego moba, co by bardzo mnie zadowoliło. Na zakończenie wspomnę, że niektóre osoby rzeczywiście zauważyły, że niemalże każdego snapshota zaczynam mieczem z łapie i rzeczywiście jest to dosyć u mnie charakterystyczne. No nie wiem, jakoś tak po prostu lepiej się czuję, jak ten miecz zawsze w łapie mam. I myślę, że moja postać przez to no, lepiej nieco wygląda. Także kończąc, no to cóż, miło jakbyście zostawili kciuka w górę, który na pewno mnie zmotywuje. No i co, to tyle z tego snapshota. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.